Znaleźli sobie najbliższego świętego. I najbliższy święty to był święty Jan i wówczas było święto świętojańskie. I od tego czasu właściwie te zwyczaje pomieszały się, bo również w noc świętojańską, jak i w noc Kupały były rozpalane ogniska, były rozpalane poza miastem, poza wioską, na najwyższych punktach, bo wtedy te wszystkie ogniska domowe, co były w pobliżu, to były wygasane, żeby właśnie zaświecić te centralnie. I wtedy się zbierała cała wieś, a szczególnie młodzież. I właściwie wtedy to był taki dopuszczony okres rozpusty, jakby to można powiedzieć, bo przeważnie małżeństwa były aranżowane. A wtedy to była jedyna noc, gdzie młodzi mogli się sami dobrać.
O, to ciekawe.
To tak jak dzisiaj, nie? LGBT te sprawy.
Tak, a w tej chwili na przykład no, z nocą świętojańską to nam się kojarzy kwiat paproci, gdzie kwiat paproci zakwita tylko raz w roku, ale jest on specyficzny, bo jak już ktoś znajdzie taki kwiat w lesie, to niestety, ale nie może się tym szczęściem z nikim podzielić. I co to za szczęście, jak się z nikim nie można dzielić?
Pojedynkę.
Na tą pamiątkę wówczas panny robiły wianki, ale to były kwiaty zbierane z pól, z łąk i szczególnie było dużo ziół. Musiała być nieparzysta ilość kwiatów, czyli zazwyczaj była to liczba 7. Z takich 7 kwiatów ziół były plecione wianki. Następnie te wianki były ozdabiane świecą i były puszczane na wodę. I ten kawalerowie czasami tam podglądali, jak sobie te dziewczyny tam pletły i sobie polowali na te wianki. No i który tam sobie kawaler upolował, no, wianek, to miał też i tą pannę. Ale było tak, że taki wianek zatonął. No to już było staropanieństwo pewne. Ale również było, że ten wianek utknął gdzieś tam w szuwary. No to tak mogła sobie wyjść za mąż, ale na pewno nie w ciągu roku. No i takie to są zwyczaje, które się spletły z czasów pogańskich razem z czasami chrześcijańskimi.
Opowiadała.
No, pięknie.
Opowiadała.
Swój rozmiar głowy, no trafiła jak...
Opowiadała Krysia.
Danusia Szulc.
Danusia. Patrz, jak ja zapominam.
Nie szkodzi, ważne, że mnie nie mylisz.
A słuchali?
My.
Teraz
Listeczku zielony, nie wpadaj do wody. Nie będę się wydawała, nie będę się wydawała, aż będą jagody. Nie będę się wydawała, nie będę się wydawała, aż będą jagody. Jak jagód nazbieram, to się zaraz wydam. Abyś ty mi nie wypowiedział, abyś ty mi nie wypowiedział, że ja też nic nie mam. Abyś ty mi nie wypowiedział, abyś ty nie wypowiedział, że ja też nic nie mam. Listeczku zielony, nie wpadaj do wody. Nie będę się wydawała, nie będę się wydawała, aż będą jagody. Nie będę się wydawała, nie będę się wydawała, aż będą jagody. Jak jagód nazbieram, to się zaraz wydam. Abyś ty mi nie wypowiedział, abyś ty mi nie wypowiedział, że ja też nic nie mam. Abyś ty mi nie wypowiedział, abyś ty nie wypowiedział, że ja też nic nie mam. Chodził kiedyś kataryniarz, nosił na plecach słowików chór i papugę ze złotym dziobem i pierścionków sznur. Nad warszawską szarą Wisłą za jeden grosik, za dwa lub trzy. Modry Dunaj w takt walca płynął i papuga ciągnęła mi. Złoty pierścionek, złoty pierścionek, na szczęście. Z niebieskim oczkiem, z błękitnym niebem, na szczęście.
Złoty pierścionek kataryniarza jedyny. Na moje szczęście, na szczęście każdej dziewczyny. Złoty pierścionek kataryniarza jedyny. Na moje szczęście, na szczęście każdej dziewczyny. Dzisiaj tamten kataryniarz nosi na plecach już skrzynię lat i we włosach pierścionki srebrne, które zwija wiatr. Odleciała gdzieś papuga i mój pierścionek już dawno znikł. Więc powiedzcie, gdzie mam go szukać, kto go jeszcze odnajdzie mi. Złoty pierścionek, złoty pierścionek, na szczęście. Z niebieskim oczkiem, z błękitnym niebem, na szczęście. Złoty pierścionek kataryniarza jedyny. Na moje szczęście, na szczęście każdej dziewczyny. Złoty pierścionek, taki miedziany, dziecinny. Za ten pierścionek oddałabym dziś 100 innych.
Miła, wianki, rzucała je do falującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody. Wiła wianki, rzucała je do falującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody. Wiła wianki, rzucała je do falującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody. Wiła wianki, rzucała je do falującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody.
Chórzystki się znalazły.
To była a cappella, bez muzyki, bez podkładu.
Myślę, że to jest
No idę, idę, ale już.
Chodźcie nad wodę, co? Chodźcie nad wodę, tak?
Zamiast się po krajach uczyć znów,
Lato, lato, zostań.
Za parę dni,
Za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagora,
bądź zdrów. Do widzenia wam,
Parę.
A może pani pamięta, o której mam 16 mi się zdaje. A pani o której? No, mnie się wydaje 15. A może być i tak. No, ja ci dam znać.
Daj, my będziemy.
Będzie rzucanie wianków w tą stronę.
Tak, żeby po prostu...
Dla lepszego obrazu ze światłem w tą stronę.
A czyli jest tak, i tak będzie miało do brzegu, no nie?
No.
Ale tu tak od szczytu.
Mnie też. W ostatnim rzędzie na locie.
No, przygotować się, panie moje.
Ja ten zostawiam, ja ten nie rzucam.
Stale mi się przypomina, że
Tam nad Wisłą w dolinie siedziała dziewczyna,
Była piękna jak różowy kwiat.
Tam nad
Wisłą w dolinie siedziała dziewczyna, była piękna jak różowy kwiat.
Na pewno wszystko się da radę. Aha.
Kwiaty i róże zbierała sobie. Wiła wianki, rzucała je do parującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody. Wiła wianki, rzucała je do parującej wody,
O, brawo!
rzucała je do wody.
O, jeszcze
Ona nad Wisłą te wianki wiła,
przyszedł do niej
młody, a gdy ona nad Wisłą te wianki wiła, przyszedł do niej harcerzyk młody. Miła,
Miła,
chodź ze mną na świat.
Może ostatni
Miła, ach miła, chodź ze mną świat. Kiedy to było?
Rzucasz?
Nie, nie, ja im tutaj zostawię na pamiątkę.
Za ładnie, żeby...
A ja chociaż jakieś zdjęcie dostanę, bo ja nic nie mam na Facebooka, kurczę. A sobie zamiast zdjęcia pstrykać, to nic nie pstryknęłam.
No uważaj, żeby ci telefon nie spadł.
Właśnie, ale tu nic.
Kurde, ojejku.
Ale nic mi tu nie chce, nie chce mi się zdjęcie zrobić tych wianków. Coś mi się zepsuło.
Bo zawiesił się, nie?
No właśnie, o teraz.
Teraz do pieniądze
I tu nic nie widać.
Nie, panie Rondzie, najmłodszym.
Dancia, weź załóż ten wianek jeszcze raz. Tak na głowę.
No ja już mam, ale jeszcze raz.
Tak nie mam żadnego zdjęcia, jak jesteśmy w wiankach, wiesz? Nie pomyślałam, o jak ładnie wygląda. Cześć siostra.
Nie, ja jestem bez wianka.
Ale akurat dwie Ewy stoją.
Do widzenia wszystkim.
Wydało się, powiedziała, jest bez wianka.
A Adam, a nie ma Adamu. A gdzieś 24. A może jedziesz?
Teraz wszyscy tu i robimy ogólne.
Jeszcze jedna
Najniższe panie niżej.
Chowam ten wianek.
Dobrze, kochanie. O tak, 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 chodź, chodź.
Okej.
Te chmury rozgonione, zobacz.
No, właśnie
Nie już. Było nas widać. My tu 2 lata temu to my tu tańczyli.
No to ja filmowałem.
No, a ja...
A oglądał pan ten film na YouTubie?
Nie.
Nie ma pan dostępu do internetu?
Nie mam.
A.
Mam, ale ja tam nie, tam moi puszczają, ja tam nie umiem.
No, bo jest jak kurcza.
Wybrałem, wywijałem jak ja, widzicie?
No. Tak jest.
Ja to oglądał, bo to pokazali, nie?
Ja ostatnio mam zdjęcia
A my tu tańczymy aż do końca.
Teraz na podium.
Tereska! Tereska!
Do miłego zobaczenia, do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia.
Basia, ten wianek tam.